I'ma go get it tonight.
Elo, elo, z tej strony Misza, a to jest kolejny odcinek z Robloxa. Dzisiaj nagrywam z Adrianem.
Elo.
No, więc tak.
Dzisiaj będziemy grać, chowa- Dzisiaj będziemy grać w chowanego.
Tak, yy, ja szukam, a Adrian się chowa, chociaż nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja jestem... Spadłem właśnie.
Okej.
Dobra, ja się w sumie... Ja już się w sumie schowałem.
No dobra, yy, więc po... Pod poprzednim odcinkiem był, było głosowanie. I ile trzy osoby zagłosowały na... Tylko zagłosowały na... na C S G O. Więc daję wam szansę.
Ja.
Macie trzy dni, no praktycznie dwa, na,
Dobra, gra.
na poprawienie wyników.
Dobra, szukaj, bo ja już się schowałem.
Dobra, spokojnie. Ktoś ma komputer, e, monitor, sorry, na głowie. Dobra. E, to może mała podpowiedź. Hmm? Adrian się jak zwykle zbugował. Trochę poczekamy. Więc tak, e, mo- może mała podpowiedź.
E, nie wiem w sumie.
Co to znaczy, nie wiem, w sumie?
Mm.
W sumie, no,
E, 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 tak jakby ostatnie piętro.
nie możemy się chować w recepcji, więc możesz być na pierwszym piętrze.
No gdzieś tak ostatnie, powiem ci tak, ostatnie środkowe, gdzieś tak pomiędzy.
Aha, y, dwanaście na pół, dobra. Więc, y, dobra, trochę mamy do przeszukania. Ale nie ma jedynki. Chyba ktoś zapomniał jedynki. Dobra. Mm. Szukamy, szukamy. I nic nie wyszukam.
Jo, serio nie znajdziesz?
Nie, znajdę, znajdę.
Hmm. Gdzieś tak pomiędzy. Dobra. Dobra, to tak będę przechodził po piętrach, no co ja mam do stracenia?
Wiesz, jeszcze jest wieża, za co się chodzi po drabinie.
Możesz być też na schodach
No, ale jest, jest jeszcze ta drabina, co się wchodzi na, na tą wieżę.
ewakuacyjnych.
Ta czarna drabina jeszcze jest.
Ty jesteś, ty powiedziałeś, że jesteś e, od pierwszy, gdzieś tak. Możesz jeszcze raz powtórzyć, bo trochę
No, powiem ci tyle. Y, prawie sam, najsama, prawie sama góra.
prawie sama góra, okej. Dzięki. Więc prawie sama góra to przy tobie to będzie pierwsze piętro. <laughs> Więc zobaczymy. E, dobra, siódemka. Zobaczymy. Albo zobaczę kamery.
No, na kamerach nie, nie zobaczysz, bo tu nie ma kamer.
Jak nie ma kamer... Hmm. Jest... E... A mogę się spytać, czy te pomieszczenie jest e, całe białe?
Nie!
Nie? Mhm.
Nie.
Dobra. Mm.
Jak będziesz chciał się poddać, to powiedz.
Nie, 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 nie. Bardziej się ja wkurzę niż... Dobra. Hmm. Nagrywam w sześćdziesięciu klatkach w tysiąc osiemdziesiąt p. Jakbyś nie wiedział, Adrian.
Widziałem cię przez okno.
Widziałeś mnie przez okno?
No. Bo ty pojechałeś windą w dół, a ja w górę. Albo jakoś tak. Czy tam ja w dół, a ty w górę. Nie wiem.
E, to tak, gdzie teraz jesteś? Szybko. <laughs>
Eee, nie wiem, jak ci to powiedzieć.
e,
Nie wiem, jak ci to powiedzieć. Powiem ci tyle. Widzę pomieszcze... Stąd widzę pomieszczenie jest czerwone.
Stąd to znaczy gdzie, skąd?
No nie mogę ci powiedzieć, bo mnie znajdziesz, bo tu przyjdziesz. Ale mam widok na czerwone pomieszczenie.
Może już się nie przemieszczaj?
No nie przemieszczam się, ciągle się w tym samym miejscu.
Na serio?
No.
To dlaczego mnie widziałeś przez e, windę?
No, a w tym, a no tata się przemieszczał.
No właśnie. I... Masz widok na czerwone pomieszczenie, tak?
No. No. Dobra, podajesz się?
Eee, no dobra, na jakim piętrze jesteś?
Ja na żadnym.
Eee, co już?
No, szukaj mnie, jestem na czerwonym piętrze.
Na czerwonym piętrze. I nigdzie się nie ruszaj.
Dobra.
E, jakiś agent w okularach wszedł na...
Ty!
No.
Ty mnie...
Dobra. Czerwone pomieszczenie. To nie wygląda na czerwone pomieszczenie. To takie... Ale ach, lepiej sprawdzić, bo Adrian... No, no nie wiadomo. Tu go nie ma. Tu go nie ma. Okej. Dobra. To idę na e, jedenaste piętro. To może wezwę tą windę? No, come on. O. To teraz dziewiąte zobaczmy. Nie, y, to może jedenaste.
Co?
Nic.
Znalazłeś?
Nie.
Jak mnie chciał podejść, to mów.
Mhm. No jestem w czerwonym pomieszczeniu. I nic. Mhm.
Szukaj.
Szukam. Szukam, szukam i wyszukać nie mogę.
Poddaję się?
E, nie. Spokojnie.
Widzę cię.
Widzisz mnie?
No, jak zmniejszyłem kamerkę.
Na kamerce? Na kam...
Nie, w sensie... Weź podejść do okna.
E, już i...
Yy, piętro, piętro wyżej.
Aha.
To ty piętro wyżej. Powiem ci tyle. Tam, gdzie jest taki stół duży i wokół są krzesła.
Wokół są krzesła?
No.
Hmm. Ciekawe. Ejajaj. No, window ta pewnie jest zbugowana. Ta działa pewnie, ale się nie ruszy. O. No, e, dwunastka. Pewnie tak. Ale szybko. Stół.
Nie wiem, nie wiem czy dwunastka, bo ja jestem schodami.
Słucham?
Nie wiem czy dwunastka, bo ja jestem schodami.
Chwilę. Ja chyba tak z tobą nie będę się bawił. Ty najpierw mówisz, że
No, jestem tam, tam gdzie, jestem tam, gdzie ten stół, ale tutaj weszłem schodami, nie windą.
jest...
Więc jestem tam, gdzie ten stół, tylko czy mnie znajdziesz.
Nie ma żadnego schodów i...
Nie schodami, ty windą sobie wjedź. Dobra, podaję się.
Na jakim piętrze jesteś? O, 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 wi, jest, Jezu.
Jesteś tutaj w tym pomieszczeniu. No.
No. Ja pierdzielę. Ach, teraz e, kto szuka?
Ja.
No to ja się chowam. No to sobie tu postoisz. <laughs> Ja mam plan. Zanim to się ruszy, to tą wezmę. O, come on. A no. O. Dobra. <laughs> Kurczę. Ech. Ej, ziom. Zostawisz mnie? Biednego youtubera?
No do...
No, nie mogę.
<laughs>
<laughs> Gdzie są windy? No. A nie. No, klik. Ile mogę klikać? Ech, facet.
Dobra, idź, ja po prostu, ja nie będę oszukiwał, ja tu będę siedział.
Która się otworzyła? Nie, no po co? Schodami muszę.
Otworzyła się.
O. Szybko.
Zamknęła.
Jest. Do widzenia. Nie!
Nie!
<laughs>
Schowałeś się?
Jeszcze chwilkę.
Widziałem cię.
Widziałeś, ale jeszcze się nie schowałem. No, ty wie, wynocha. Z windy.
No, pojechałeś? Mam nadzieję.
Spadłem.
O, o. Dawaj windę. Jest. Dobra, teraz się schowam. Teraz na spokojnie się schowam, a nie, nie tu. Lepiej być ostrożnym niż...
Schowałeś się?
Tak, możesz już mnie szukać.
Odpowiedź.
Em, tam gdzieś się je.
Piętro.
Piętro? Nie jestem pewien, ale chyba to jest piąte, szóste.
Wyjebało mnie. Z gry mnie wyjebało, cześć?
Z gry?
Z, z nie z gry, tylko z tej.
A, z windy. Aha.
No. Które piętro?
Chyba piąte.
A jaki kolor mają ściany i tak dalej?
Em, taki błękitny, bym tak powiedział. No.
Widzę automat jakiś.
A nie o to chodzi.
I jest taki czarny dywan tam?
Ej, tak.
A są pufy czerwone takie pufy?
Nie, nie widziałem puf.
A takie, takie, takie jakby niebieskie te, takie, no.
Nie. Szukaj dalej.
Szukam.
Oby. To trochę poczekamy. Na Adriana. To krótkie cięcie. Dobra, dam ci podpowiedź. Jak masz jadalnię, co nie?
No.
To jedno piętro niżej.
Czyli które piętro?
Musisz poszukać. Ja chyba wybrałem... Jadalnia jest na chyba na piątej? Nie pamiętam.
Teraz byłem na piątej. Teraz byłem na piątej.
I tam była jadalnia?
Nie wiem, nie chyba.
Mhm. No to szukaj, szukaj jadalni.
Przemieść się na piętro, które będziesz wiedział.
Mhm.
No które piętro jedziesz?
Dobra, chyba czas ci... To jest... Um... Dobra, już ci mówię piętro, bo... Twój... Um... To jest piąte pie... piętro.
Byłem na nim, nie macie.
To musisz poszukać. Na pewno tam jestem. Szukaj, szukaj. Dalej, dalej. Do roboty. To piętro niżej, jak jesteś w jadalni. Tam powinna być dziura.
To widzę automat tylko, jak wychodzę z windy.
Aha. I coś.
Jest takie szkla... Są takie czerwo... czarne drzwi ze szklanymi ścianami, nie?
Um, chyba tak. No. I?
Na razie się nie widzę.
Mhm. Obyś mnie nie znalazł. Mhm. No, dobra.
No prościej się nie da, no człowieku. Ojeju. <laughs> Jaki... Jaki biedny Adi.
O!
<laughs> Elo. <laughs> Myślałem, że mnie nie znajdziesz e, tutaj.
Czemu ja mam kamizelkę?
Nie się pytasz? Dobra, chyba kończymy odcinek.
Dobra.
No. To do zobaczenia w następnych odcinkach z Robloxa. E, więc macie mm, ile? Trzy dni damy, e, damy im, co?
Mhm.
E, żebyście pro, poprawili te wyniki. I... I no... Żeby był Fortnite.
Gdzie ty jesteś?
Żeby był Fortnite. Yy, I może Fortnite'a yy, zagram.
Jedź na recepcję. Na recepcję jedź.
No to chwilę. I no, było fajnie, ale minęło. Co tu będę przedłużał. Do zobaczenia. Elo.